Dla portalu Pasja Sportów Walki Rysiek Szczena. Rysiek, który, uwaga, będzie walczył z...
Najmanem.
Dlaczego? Z Marcinem Najmanem.
Nie wiem, bo tak. <laughs> Normalnie, bo tak o.
Więc myślisz, że w takim pojedynku masz szansę? To masz krótką przygodę z MMA.
Czy ja wiem, czy mam szansę? Szansę ma każdy, nie? Dlaczego mam nie mieć szansy? No kurde, zależy, jak się do tego przygotuję, proste, nie?
Więc w jakich płaszczyznach, że tak powiem, widzisz właśnie tą swoją szansę na zwycięstwo w tym pojedynku, myślę, że ciężkim pojedynku dla ciebie, co by nie powiedzieć, z Marcinem Najmanem, który walk zawodowych plus show biznesowych ma ponad 30.
No będzie ciężko, no ja nie mówię, że będzie lekko. Zobaczymy, no. Ja powiem tak, na razie nic nie zakładam, bo tak naprawdę żadnego planu na to na razie nie mam. Będę ćwiczył i zobaczę sam, jak to wyjdzie. No jak wyjdzie, tak wyjdzie. Wygram to dobrze, przegram to też dobrze. I tyle, nie? Nie zakładam z góry, że będzie wygrana, no bo wiadomo, no to już zawodnik z wyższej półki, a ja takiej trochę niższej.
Też
Zobaczymy, nie? Nie ma co tutaj wcześniej planować, no bo to jest po prostu, no co, no tak jak powiedziałem, zawodnik, który może naprawdę zrobić ze mną, to będzie chciał, no chyba że jak ja się dobrze przygotuję, też będę mógł coś pokazać, a samo się okaże, co to będzie, nie?
tak, wydaje mi...
No tak.
Tak, myślę, że walką poprzednią pokazałeś duży charakter i twoja walka, można powiedzieć, że była spektakularna. Czy ta walka faktycznie cię na tyle odmieniła, że dzisiaj już pewnie byś się nie spodziewał wcześniej, zawalczysz z Marcinem Najmanem?
No pewnie, żebym się nie spodziewał i jeszcze się nie spodziewałem tego do samego końca, nie?
Odmieniła cię ta walka? Mentalnie?
Ale powiem ci szczerze, to będzie sama przyjemność wystąpić z takim zawodnikiem, nawet gdy dostanę wpierdol. No tak, no bo wyjdę z bokserem, to już samo to dla mnie będzie rewelacją, nie? Że ja zwykły, szary tam gdzieś, kurde, obywatel, będę mógł z takim zawodnikiem zawalczyć.
Obywatel.
To już dla mnie będzie sama przyjemność. Proste.
Zatem w jakiej formule trenując czujesz się najpewniej, co ci najlepiej wychodzi na treningach? Walka w parterze, walka stójkowa, bokserska?
Ja ci powiem tak, próbuję wszystkiego, ale ja się zawsze w stójce najlepiej czuję.
Czyli Marcin Najman jest stójkowiczem, co prawda z drugiej strony mówi Marcin Najman, że teraz nauczył się tego parteru na tyle, nauczył się obalać, że się czuje pewnie jednak też w tym parterze. Natomiast w takim razie co dalej będzie? Jakie masz dalsze plany? Czy to jest taka przygoda, powiedzmy, jednorazowa, że teraz przegrasz i być może, że sobie odpuścisz?
Nie, nie odpuszczę. Nie odpuszczę, jeszcze mam 3 walki jeszcze w kontrakcie, będę dalej to robił.
Czyli dalej chcesz.
Czy przegram, czy wygram, to mi nic nie zmienia. Przegrana z takim zawodnikiem to sama przyjemność, tak jak powiedziałem.
Więc bierzesz każdego teraz do walki, ty w stanie się bić, wyjść z każdym, po oczywiście przygotowaniu wcześniejszym?
No powiem ci tak, dlaczego by nie? No to taki sam zawodnik jak i każdy. No ja jestem jakimś tam zawodnikiem, tak, no po części. A co to za różnica, czy ja wyjdę czy z tym, czy z tym. Tam masz sędziego, wszystko, tam się raczej krzywda nie stanie, a że jak ktoś mnie tam trafi raz czy dwa, no to co?
Życie.
Psz, życie samo.
No właśnie, jak wspominasz twoją walkę poprzednią, z bodajże to był zawodnik z psychotropem?
Normalnie, bardzo dobra walka.
Miałeś stres, miałeś takie spięcie wychodząc przed walką?
Nie. Nie, nie miałem, że uważam, że ja nie miałem stresu. Też na początku wiadomo, nie myślałem, że to jakoś tam wyjdzie, no bo pierwszy raz wtedy wyszło dobrze. No i co?
Więc jak możesz skomentować te słowa psychotropa, który oskarżał Marcina Najmana o różne rzeczy, samemu walczyć w tej organizacji, dostając szansę, a na przykład mi się wydaje, również patrząc na ciebie, że ta federacja dała ci nowe życie i jakby bardzo wpłynęła na twoją i postawę, i twoją formę psychiczną, fizyczną.
No nie wiem, ja tylko mogę powiedzieć, że ja bym się tak nie zachował, a nie chcę się na ten temat wypowiadać.
Natomiast ty ze współpracy tutaj z Marcinem Najmanem, jak rozumiem, jesteś w pełnej takiej okrasie zadowolony.
Tak, oczywiście. Nic tutaj do nich nie mam. Ze mną było wszystko ok. Nikt mnie nie oszukał. I wszystko, nie?
Zatem dzięki wielkie za wywiad.
A wypowiadać się na temat tam czegoś nie chcę, no bo po prostu ja chcę być sobą i nie mieć z nikim problemu, także nie będę się wypowiadał na jakieś tam no, różne głupoty, tak, kto co ma z kim, no to mnie to nie obchodzi.
Tak jest.
Ja mam dziecko, mam kobietę i po prostu wolę być sobą i się w nic nie wtrącać, nie?
Oczywiście. Oczywiście, tym bardziej, że sam jesteś zadowolony z tej współpracy. Tak więc dziękuję Ci za ten wywiad. Więc czego możemy Ci życzyć swoją drogą przed tą kolejną walką?
Szczęścia!
Więc tego Ci życzymy, piona.